Cześć, witajcie! Dzisiaj do mojej pracowni przyjechała Felicia by Gudrun Legler, wykonywana przeze mnie na zamówienie dla mojej klientki. A przyjechała, ponieważ jak widać, potrzebne są małe naprawy. Tutaj osunęło się oczko i lala zaczyna zezować, więc zaraz wszystko będziemy naprawiać. Także zabieram się za odczepienie główki od ciałka. Odsuwam sobie włoski, żeby ich nie przyciąć. Przecinam trytytkę i już za chwileczkę wyciągnę w całości główkę. Tułów na razie odkładam, nie jest mi potrzebny. Natomiast z główki muszę usunąć całe wypełnienie. Robię to bardzo delikatnie, żeby nie uszkodzić oczka, które siedzi dobrze. I tak to jeszcze sprawdzę, czy na pewno nie trzeba go mimo wszystko podkleić. Znalazłam też luźny magnesik, także usuwam stary klej, wyciągam oczko, sprawdzam oczko, które jest przyklejone. Okazuje się, że tam wszystko ok. Oczyszczam magnesik, będzie on potrzebny do smoczka. Osadzam na nowo oczko, wyczyszczone wcześniej. Sprawdzam, czy wszystko jest ok, czy lala patrzy prosto. I decyduję się jednak na usunięcie oczodołu całkowite. Także oczodół już jest wycięty. Jeszcze raz osadzam oczko. Zobaczcie, tutaj będzie ten moment, kiedy spojrzymy sobie z lalą w oczy. <laughs> Ok, wszystko mi się zgadza. Zalewam klejem oczko. Muszę to dobrze wszystko poukładać, tak żeby mi klej nie spłynął na obciążenie, żeby się nic nie poprzesuwało, żebym też nie uszkodziła tego oczka. Tutaj jest filmik w przyspieszonym tempie, natomiast słuchajcie, ja się tutaj z tym bawiłam, no myślę, że około godziny. Wszystkiego oczywiście tutaj pokazać nie mogę, bo byście się zanudzili. No i tutaj już montuję smoczek, montuję magnesik na smoczek, wkładam na nowo wypełnienie, jeszcze ze smoczkiem, żeby mi się nic nie poprzesuwało. Wkładam nową trytytkę w ciałko. I pani też wspominała, że wolałaby troszeczkę mocniej wypełnioną laleczkę, mniej taką właśnie przelewającą się, także dopycham wypełnienie. Sprawdzam, czy wszystko się fajnie układa, czy lala jest odpowiednio pulchniutka, czy nie ma nigdzie dziur w tym wypełnieniu, takich pustych miejsc. No i osadzam teraz główkę. Trytytka już jest włożona. Sprawdzam, czy mi się główka rusza na tej trytytce, czy wszystko jest ok, ale też czy nie wypada. Zapinam pajacyk i już jest gotowa. Jeszcze mam do naprawy smoczek, który przysłała mi klientka. Także tam też usuwam stary klej, oczyszczam smoczek, oczyszczam też magnesik i przyklejam na nowo, zabezpieczając takim plasterkiem, żeby nie rysował buzi lali. Wszystko ładnie podklejam, sprawdzam, czy dobrze siedzi, ale jest wszystko ok. Pakuję smoczek. No i w zasadzie moja praca dobiega końca. Lala patrzy na wprost, smoczek się zgadza. Tej folijki na główkę w ogóle nie ściągałam, nie miałam takiej potrzeby. Trzymajcie się, pa pa!